Wielbłądy to nie tylko przetrwani pustyni. Są królami każdej areny, na którą wchodzą. Mięśnie, masa i czysta siła łączą się z cierpliwością, która zamienia wahanie w pułapkę. Drapieżniki, rywale, a nawet stworzenia znacznie większe lub szybsze źle je oceniają na własne ryzyko. Jeden szybki ruch, jeden mocny krok i arogancja rozpada się pod niepowstrzymaną wagą. Zobaczmy to. Na piaszczystej arenie pewny siebie koń okrąża spokojnego dromadera, podskakując, by uszczypnąć i popisać się szybkością. Wielbłąd prawie się nie porusza, śledząc każdy krok z cierpliwością. Gdy koń staje dęba, by zaznaczyć dominację, chwila się odwraca. Wielbłąd gwałtownie rusza do przodu z ostrym, nieustraszonym blefem, natychmiast zajmując przestrzeń. Panika zastępuje arogancję. Koń odskakuje, potyka się i galopuje w pełnym pędzie, nigdy się nie oglądając. Wielbłąd robi kilka spokojnych kroków naprzód z wysoko uniesioną głową, niewzruszony. Jedna wyrachowana reakcja kończy rywalizację. Zwinność próbowała zastraszyć masę, lecz opanowanie zwyciężyło. Dzisiejszy zwycięzca nie jest efektowny, jest zdecydowany i zapamiętany na długo po tym. Przez chwilę ten wielbłąd próbuje zachować spokój, cofając się i robiąc miejsce, podczas gdy uparty osioł nadal igra z losem. Osioł stroszy się, szarżuje i zachowuje się bez strachu, całkowicie błędnie odczytując sytuację. Potem wszystko się zmienia. Wielbłąd robi krok naprzód i wyzwala nagłą, przytłaczającą reakcję, która natychmiast kończy konfrontację. To, co wyglądało na pewność siebie, zamienia się w żal, gdy osioł uświadamia sobie, że wyzwał niewłaściwe zwierzę. Osły mają reputację odważnych aż do granic lekkomyślności, często odmawiając wycofania się, dopóki rzeczywistość nie uderzy mocno. W tym przypadku lekcja przychodzi szybko i głośno. Cierpliwość się kończy, dominacja zostaje ustanowiona, a przekaz jest jasny. Niektóre ostrzeżenia są ciche, ale nigdy nie są puste. Trzymanie osłów i wielbłądów razem może okazać się poważnym błędem, a większość właścicieli uczy się tej lekcji dopiero w bolesny sposób. Gdy osły wchodzą w fazę dojrzewania lub rozpoczynają sezon rozrodczy, ich zachowanie może szybko się zmienić. Stają się agresywne i nagle rzucają wyzwanie wszystkiemu w pobliżu. Dokładnie to dzieje się tutaj.
Jeden osioł postanawia sprawdzić wielbłąda wielokrotnie większego od siebie, podchodząc pewnym krokiem i próbując przejąć kontrolę. Wielbłąd nie waha się. Jednym zdecydowanym ruchem kończy sytuację i całkowicie neutralizuje wyzwanie. Odwaga osła znika natychmiast, zastąpiona świadomością, że wybrał niewłaściwy cel. Ten moment podkreśla powszechny problem w mieszanych stadach. Niektóre zwierzęta nie wycofają się, dopóki nie zostaną stanowczo przypomniane o swoich granicach. Sytuacja szybko wymyka się spod kontroli przy tym drzewie, gdy uwiązany osioł i wielbłąd zostają zmuszeni do dzielenia tej samej przestrzeni. Nie mając dokąd się wycofać, osioł wykonuje pierwszy ruch, kłapiąc zębami przy nodze wielbłąda w desperackim pokazie buntu. Ta decyzja natychmiast obraca się przeciwko niemu. Wielbłąd odpowiada czystą siłą, powalając osła i przejmując kontrolę nad starciem. Chociaż osiołowi udaje się szybko podnieść, liny trzymają oba zwierzęta blisko siebie, wywołując kolejne wybuchy napięcia. Osioł wyprowadza obronne kopnięcia, pozostając poza zasięgiem wielbłąda, ale presja nie ustaje. Krótka przerwa daje fałszywą nadzieję, zanim wielbłąd znów napiera, nawet chwytając za ogon. Osioł próbuje wytrzymać, lecz przeciwko znacznie silniejszemu przeciwnikowi opór jedynie opóźnia to, co nieuniknione. Ten klip to idealna lekcja wybierania niewłaściwego przeciwnika. Malutka owca, skrajnie pewna siebie, postanawia rzucić wyzwanie potężnemu dromaderowi, który przewyższa ją wagą o setki funtów. Owca szturcha i napiera na nogi wielbłąda, jakby naprawdę miała jakiekolwiek szanse. Wielbłąd początkowo prawie nie reaguje, jakby był rozbawiony. Potem opuszcza głowę i natychmiast kończy spór. Jednym płynnym ruchem chwyta owcę, unosi ją nad ziemię i odrzuca na bok, jakby nic nie ważyła. Żadnej przedłużającej się walki, żadnego zmarnowanego wysiłku. Arogancja owcy znika w chwili uderzenia i natychmiast uświadamia sobie różnicę sił. Wielbłąd stoi wysoko, spokojny i niewzruszony, całkowicie dominując nad przeciwnikiem, który od początku nie miał żadnych szans. W tym klipie widzimy, co się dzieje, gdy drapieżniki poważnie źle oceniają swoją siłę. Dwa wilki podchodzą do samicy baktriana i jej młodego, ale różnica wielkości sprawia, że próba wygląda niemal śmiesznie. Wielbłądzica nie ucieka, nie panikuje i nawet nie wygląda na pośpieszną.
Po prostu staje nad swoim młodym i staje się nieruchomą ścianą. Każdy nieśmiały atak spotyka się z uniesioną nogą, tupnięciem lub niedbałym kopnięciem, które zmusza wilki do wycofania się w pośpiechu. W pewnym momencie wielbłądy stoją spokojnie w pobliżu, podczas gdy wilk zatrzymuje się, by napić się wody, całkowicie pokonany przez własną porażkę. Oto kolejny klip, który doskonale pokazuje drapieżnika, który bierze na siebie znacznie więcej niż jest w stanie udźwignąć. Samotny wilk szarżuje, rozgorączkowany i zdesperowany, podczas gdy potężny baktrian ledwo go zauważa. Wielbłąd nie ucieka, nie spieszy się i ani na chwilę nie traci czujności. Każda nieudolna próba ataku z boku jest spokojnie neutralizowana prostym obrotem, który utrzymuje potężne nogi między wilkiem a czymkolwiek wrażliwym. Wilk traci energię, kluczy między zaroślami i staje się coraz bardziej zdezorientowany, gdy każdy jego ruch jest przewidywany. Potem nadchodzi zderzenie z rzeczywistością. Jedno ostre kopnięcie sprawia, że wilk ląduje w kurzu, natychmiast kończąc fantazję o polowaniu. Pokonany i wyczerpany wilk wycofuje się, podczas gdy wielbłąd spokojnie odchodzi, całkowicie niewzruszony. Po raz pierwszy ten wielbłąd postanawia sprawdzić coś jeszcze wyższego od siebie – potężną żyrafę. Na papierze różnica rozmiaru wygląda absurdalnie, ale rzeczywistość rozwija się zupełnie inaczej. W chwili, gdy wielbłąd naciera z prawdziwą determinacją, żyrafa podejmuje decyzję w ułamku sekundy i wycofuje się. Bez demonstracji siły, bez kontrataku, tylko odwrót. To powinien być koniec, ale wielbłąd jeszcze nie skończył. Naciska dalej, zmuszając żyrafę do pełnego biegu, gdy pojawia się panika. Krążą wokół wybiegu, a znacznie większe zwierzę wyraźnie próbuje uciec przed presją. Ten moment mówi wszystko o wielbłądach. Ich dominacja nie dotyczy wyłącznie rozmiaru. Chodzi o agresję, wytrwałość i całkowity brak wahania. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować kanału. Napisz też w komentarzach, jakie filmy chciałbyś zobaczyć w przyszłości. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.